Siemano!
Siemano!
What's up, rolnicy?
Kolejny vlog na rejonie.
Tak, dokładnie tak. Dzisiaj sobie talerzujemy po...
Yy, tutaj był owiec.
Latamy sobie dziesięć na godzinę, tak. Jak widzicie, za nami pytel, strasznie sucho. I czekamy.
Czekamy na deszcz i będziemy dalej talerzować.
Dokładnie.
Dzisiaj na potrzeby filmu wyjechaliśmy.
Dokładnie tak. Dzisiaj to w sumie chyba nawet trzy akcje ogarnęliśmy, nie?
Dokładnie.
To może te pytanka.
Dobra, to lecimy z pytankami. Czy planujecie jakiś wyjazd na targi rolnicze, jak nie będzie pandemii?
Moim zdaniem jesteśmy otwarci na takie wyjazdy, tylko aby nadarzyła się okazja i nie było... Wyrównamy to, nie?
No może sobie.
I nie było problemu z transportem. Wtedy jesteśmy jak najbardziej chętni do takich rzeczy.
I się zawróć, zawróć tędy.
A. I jesteśmy, jesteśmy chętni oczywiście na targi z wyjazdami, tylko żeby nie było już właśnie tego problemu z wirusem i żebyśmy, żeby transport był, bo teraz z transportem najgorzej, nie ma co ukrywać. A jeżeli będziemy na targach, to śmiało możecie do nas podbijać, tam zbić pionę, oczywiście jak macie ochotę, no i zagadać z nami, nie?
Dokładnie. O, to chyba pytanie do ciebie. Dlaczego nie lubisz Zetora?
Ja nie powiedziałem, że nie lubię Zetora, nic nie mam do Fetora.
Tak, tak, się wypieraj teraz.
Ja nic nie mam do Zetora, ale jak wiadomo, ja kocham Fendy. Fendy, Fendy, ale nie to, że coś mam do innych marek rolniczych, takich jak, nie wiem, czy, czy ten John Deere, czy ten Zetor, to po prostu każdy ma swój gust i gustuje w innych maszynach, nie? Nie, Arturo?
Dokładnie.
Teraz się cofniemy. O. I lecimy.
No dobra, no to kolejne pytanie do ciebie. Czy będziesz robił prawko na ciągnik? I Patryk.
Dobre pytanie. Patryk, wiem, z tego co słyszałem, będzie robił prawko na ciągnik. Jak tylko skończysz od szesnastki chyba, nie? Szesnastkę. A ja chyba też będę robił, bo jeździ się, nagrywa się, pomaga, nie? Jak teraz, to się przyda zawsze prawko.
Dokładnie.
Prawko się przyda.
O, następne do ciebie. Dlaczego akurat Fendt?
Fendt? Ciężkie pytanie. Za bardzo nie znam się na technice tych ciągników. Ale jakoś Fendt bardziej, bardzo mi przypadł do gustu z, z tego, co opowiadali tam yy, koledzy, co mają własne gospodarstwa. No po prostu wydajność, nie? Wydajność yy, są bardzo, z tego co zauważyłem, z, jakby ze swojego punktu widzenia przy nagrywkach są bardzo fotogeniczne. Mają ten ryk. W sumie każdy ciągnik ma ryk, a słaby argument, ale po prostu, jak mówiłem, każdy ma swój gust i akurat Fendt mi najbardziej przypadł do gustu. Może dlatego, że mamy, mam największą stycz- styczność z Fendtami tutaj. Tutaj w sumie w okolicy dużo Fendtów jest, nie?
No, na Podlasiu najwięcej chyba.
No dokładnie. John Deere'ów też jest trochę.
No ale w sumie w naszym rejonie najwięcej Fendtów.
Dokładnie i może to dlatego ten gust tak się zmienił. Może dlatego Fendt mi tak do gustu przypadł, bo po prostu jest tego najwięcej w okolicy.
No dobra. Jak poznaliście się z G R W F O?
No to pytanie do Artura.
No to w sumie tu nie ma co dużo opowiadać. Adrian sam do mnie napisał, jak miał przyjechać ten Fendt yy, pierwszy w Polsce, czy, na, czy nagram. No i napisałem do Radkena, czy jedzie ze mną, a i nie pojechał. Dopiero na następnych nagrywkach, nie?
Dokładnie.
Z Adrianem się ten zapoznałem.
Wtedy to była nawet taka, tak, taki problem, że miałem wigilię klasową. Ja bardzo chciałem. I to był taki strzał bomby, w bombę, nie? Taki strzał w dziesiątkę to nawet był. Bo mówiłem tobie wcześniej, że bardzo bym chciał takiego Fendta nagrać, nie? Tak się umawialiśmy we dwóch, żeby coś takiego kiedyś ogarnąć.
To teraz pytanko ode mnie, jak ci się pracuje Deutz-Fahrem?
A? Bardzo dobrze. W komentarzach pójdzie fala hejtu. Ej, RadKen, tak to Fendt, tak to Fendt, a teraz Deutzem jeździsz? Jak mówiłem, nie mam nic do marki. Pierwsza styczność dzisiaj z Deutzem. Możecie oceniać, jak mi idzie. Artur tutaj mnie uczy talerzować. I w sumie to będzie tak, tak ciekawiej co trochę ten vlog wyglądał, niż bym siedział na miejscu pasażera. Korzystając tutaj z życzliwości pana Mirka i Artura, mogę, mam okazję pojeździć. Jutro Artur będzie do siebie kręcił vloga. Zapraszam na jego kanał oczywiście.
No niestety RadKen do nas nie przyjedzie jutro.
Bo niestety jutro nie mam czasu, jutro muszę zostać w domku.
Ale za to będziecie mieli dwa vlogi u mnie i u Artura.
No, dokładnie, do piątych żniw też powinno wlecieć.
Dokładnie. Jak wam się podobają takie vlogi, to możecie pisać w komentarzach, to będziemy starali się coraz częściej nagrywać. Przełamywać ten stres i strach przed kamerą, którego nie powinniśmy mieć. <laughs>
Dobrze jest! Kolejne pytanie w międzyczasie. Yy, w jakim programie obrabiamy filmy i montujemy?
Sony Vegas Pro siedemnaście, nie? Oczywiście kto wynalazł? Wiadomo, że Artur.
To w sumie od trzynastki już, nie?
No. Od, od trzynastki lecimy.
Wersji. Czy pytaliście wielu rolników, czy możecie nagrywać? Yy, I jakie kamerki były na początku waszych filmów? No to na te drugie pytanie już odpowiedzieliśmy.
Dokładnie.
A czy pytaliśmy? No to jak nie pytaliśmy?
Na początku chyba się zaczynało tak od pytania, nie? Żeby to jakoś, jakoś, żeby ludzie się dowiedzieli co i jak.
A teraz sami dzwonią.
A teraz właśnie sami do nas dzwonią, zapraszają. Oczywiście dziękujemy za zaproszenia.
Pozdrawiamy wszystkich, których nagrywamy.
Pozdrawiamy wszystkich. O, oczy... Oraz wszystkich widzów.
Dokładnie.
Jeszcze pytanie czy jakieś?
W sumie na historię, jak się poznaliśmy, to nie ten, nie odpowiedzieliśmy.
Otóż. Historia zaczęła się od tego, że od, od niewinnego live'a. Wszedłem na live'a, napisałem komentarz, jakoś się zgadaliśmy na czacie, Artur kazał odezwać na Facebooku. Popisaliśmy trochę, powiedziałem, że też chciałbym zacząć przygodę z nagrywaniem właśnie takiego kontentu na YouTubie. I jakoś poszło, na Facebooku się zgad- zgadaliśmy, Artur mnie wysłał właśnie tutaj do pana Mirka na pierwsze żniwa.
Jakoś poszło.
I od tego się zaczęło. Później były sianokosy, orka. Możecie się cofnąć do tych filmów, są na kanale.
No bo
To były piękne czasy, tak. Obornik. Teraz jest nas trzech, działamy sobie w trójkę i, i super nawet wychodzi to nam. Ja jestem zadowolony z takiej ekipy, nie narzekam. Jest, nie, nie mogło być lepiej, gorzej sobie to wyobrażałem.
nie ma, nie ma zgrzytów.
Dokładnie tak. O to chodzi, żeby się dogadywać, nie? Jeżeli wam się podobał taki vlog, to piszcie komentarze. Zawsze będzie to dla nas jakaś motywacja. Będziemy mieli chę- chęci do dalszego działania. Trzymajcie się, do kolejnego vloga. Siema!
Na razie.